Australia. Państwo, kontynent 30 razy większy od Polski, ale zamieszkały przez 2 razy mniej ludzi niż w Polsce. Australia jest większa od Unii Europejskiej czy od Stanów Zjednoczonych Ameryki. 90% ludności mieszka na tylko 10% powierzchni nad oceanem, a pozostałe 90% kontynentu to pustynny, niebezpieczny outback. W większości miejsc w outbacku telefony nie mają zasięgu, drogi nie mają asfaltu, a temperatury przekraczają 50 stopni Celsjusza. Stacje benzynowe występują co kilkaset kilometrów, a między miastami ze sklepem bywa ponad 1000 kilometrów. Jeżeli auto zepsuje się w outbacku, to zostaje porzucone, bo nie opłaca się go holować. W Australii występuje 17 na 26 najbardziej jadowitych węży świata, 750 tysięcy dzikich wielbłądów, 40 milionów kangurów samobójców, które skaczą pod koła przejeżdżających aut i tysiące jadowitych pająków. Najtrudniejszą porą roku w Australii jest lato. Jest tak gorąco, że w outbacku spotyka się maksymalnie kilka aut dziennie. Nie ma co się tam pojawiać bez specjalnych siatek na głowę, bo miliony much wchodzących do oczu potrafią doprowadzić do szału. Na północy występuje pora deszczowa, która w kilka godzin potrafi zalać drogi i zablokować je na najbliższe kilka dni. Objazdy sąsiednią drogą to często nadrabianie ponad 1000 kilometrów. Australia ma jedne z najpiękniejszych plaż na świecie, ale w wodzie czyhają śmiertelnie parzące meduzy, rekiny, krokodyle ludojady i zabójcze ośmiornice. Ale Australia to także wspaniałe cudy natury, zwierzęta niewystępujące nigdzie indziej, najpiękniejsze na świecie wschody i zachody słońca. Żyją tu wspaniali ludzie, przez cały rok jest słonecznie, zarobki są bardzo wysokie i jest to jedno z najlepszych miejsc do życia na świecie. W wyprawę po Australii wyruszyliśmy naszym 25-letnim kolorowym busem, który był pierwszym w historii autem na polskich tablicach, które jeździło po krainie kangurów. W 4 miesiące pokonaliśmy ponad 25 tysięcy kilometrów, odwiedzając najpiękniejsze miejsca tego kontynentu.
W tym odcinku przedstawiamy Wam nasze 10 najpiękniejszych miejsc w Australii. Cairns. Palmy, tropiki, dżungla i świetne farmy i parki z krokodylami, kazuarami i resztą australijskiej fauny. Kings Canyon. Kanion położony niedaleko Uluru z krajobrazami prosto z Dzikiego Zachodu. Kilkugodzinny szlak krawędzią kanionu jest niesamowity na każdym kroku i spokojnie można by tu nakręcić nie jeden western. Sovereign Hill. Złote miasteczko z czasów gorączki złota, w którym dosłownie można przenieść się w czasie. Można zobaczyć, jak wtedy żyli ludzie, kupić coś w sklepie z XIX wieku, poszukać złota w rzece albo zrobić sobie zdjęcie w ciuchach z tamtej epoki. Najlepsze tego typu miasteczko na świecie. The Wave. Cud natury, kamienna fala utworzona przez wiatr i deszcz. Miejsce rzadko odwiedzane przez turystów, bo nigdy nie jest po drodze, a warto. Pinnacles. Nambung National Park to piaszczysta pustynia z wystającymi pionowymi piaskowymi skałami, które tworzą księżycowy krajobraz. Po pustyni można jeździć swoim samochodem bez napędu na cztery koła. Rafa Coral Bay. Rajska lazurowa woda, przepiękne piaszczyste plaże i rafa, która zaczyna się kilka metrów od brzegu. Bez specjalnego sprzętu można w niej nurkować i zobaczyć podwodny świat. 12 Apostołów. Symbol słynnej Great Ocean Road, skały wystające z oceanu powstałe z rozpadających się klifów. Miejsce oblegane przez turystów, ale widok tak imponujący, że zapiera dech w piersiach. Coober Pedy. Miasto poszukiwaczy opali, czyli najdroższych kamieni świata, położone w samym sercu australijskich pustyń, gdzie jest tak gorąco, że ludzie budują domy pod ziemią. To tu przebiega najdłuższy płot na świecie, Dingo Fence. Tu kręcono Mad Maxa, a motele i kościoły są budowane pod ziemią. Niesamowity, nieziemski klimat. Uluru. Najsłynniejszy symbol Australii. Samotna czerwona góra położona na środku pustyni i na środku Australii. Największy monolit na świecie, czyli największa skała. Święta góra aborygenów, będąca ich największym miejscem kultu. Podczas zachodu słońca zmienia kolory w zachwycający sposób. Australijski Outback. Piękna czerwona gleba, pustynie, upalny klimat, wielbłądy i emu, miasta raz na 500 kilometrów, samotne roadhouse'y, ogromna pustka i przestrzeń, która budzi respekt. Najpiękniejsze wschody i zachody słońca oraz gwiazdy tak jasne, że ciężko uwierzyć, że są prawdziwe. Jeśli nie było się w Outbacku, to nie widziało się prawdziwej Australii.